Elo, elo, to kolejny odcinek z FIFA 11, kariera Legia Warszawa. Teraz mamy symulację meczu z Polonią Bytom. 1-0 przegrywamy, co się dzieje. Nie, żeby Polonia Bytom nas nie rozwaliła, bez przesady, no. Jest już, zaraz przerwa będzie. Legia strzelać coś. 1-1, Bruno strzela. Jeszcze walczyć, walczyć do końca. Może się uda coś ugrać. Bo szybko strzelać. To jest Polonia Bytom, no bez przesady, no ludzie, no. Tak się chyba zakończy, tak. Polonia Bytom, Legia Warszawa 1-1, niekorzystny wynik dla nas. Teraz zagramy sobie mecz z wrocławskim Śląskiem. Myślę, że się uda, tak jak zawsze, powtórki bramki pokazywał, no i powtórki pomeczowe. Życzę im powodzenia. No i tak właśnie wygląda arena treningowa przedmeczowa. No i mamy gola na 1-0 Macieja Iwańskiego i prowadzimy w tym meczu. Mamy drugiego gola, strzelają Ivica Widoriak, kapitan drużyny Legii Warszawa, prowadzimy 2-0. Taki sam jak podobny do gola Macieja Iwańskiego. Wielki błąd naszych zawodników, jak i obrońców i bramkarza, no i Śląsk zdobywa bramkę. No i Manu dobija strzał Bruno. No i tak właśnie wygrywamy 3-1.
Ależ urwał piłki głową, umieścił pięknie piłkę w bramce. Znakomite zagranie, jak i cała akcja.
No i teraz mamy gola z rzutu karnego dla Śląska Wrocław. Czekałem na środku, myślałem, że w środek uderzy. No i 3-2 wygrywamy.
Że to już koniec, ale tak już jest.
Wyniki innych meczów to Cracovia wygrała 1-0 z Zagłębiem Lubin, Ruch Chorzów zremisował 1-1 z Górnikiem Zabrze, Derby Śląska zakończone remisem, GKS Bełchatów Korona Kielce 1-1.
Żegnamy się. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Najlepszym zawodnikiem meczu został Manu, średnie 9,4. Przed nami teraz Puchar Polski, czyli kto przegra, to odpada. 1-0 już, Manu strzela gola. Czerwona kartka Ariela Borysiuka. Do przerwy wygrywamy 1-0.
2-0, bramkę zdobywa znowu Manu. No i wygraliśmy to spotkanie 2-0. Przechodzimy dalej. I teraz będziemy mieć mecz na wyjeździe z Lechią Gdańsk. Życzcie im powodzenia.
I powiem, że całe szczęście
Mecz skończył się wynikiem 0-0.
Masz rację, z drugiej strony trzeba dodać, że właściwie dawno nie widzieliśmy tak beznadziejnej gry.
Był nudny, nic nie się działo. W końcówce trochę pocieszyliśmy Lechię, ale nic nie padło. To teraz czas na powtórki. No już to by było wszystko z powtórek. Wyniki innych meczów. Korona 2-2 zremisowała z Wisłą Kraków. Dobry znak na nas. Zagłębie Lubin przegrało 1-2 z Jagiellonią i Bełchatów wygrał z Gdynią 1-2. Najlepszym zawodnikiem został Giza, 8,7 średnich, zawodnik Legii Warszawa. Po zremisowanym meczu spadliśmy na trzecie miejsce, więc z Koroną trzeba będzie w tej symulacji wygrać. Już pierwszą kontuzję ma Korona. 1-0, strzela Giza. 2-0, strzela Maciej Rybus. Już chyba wiecie, że wygrałem. I tak właśnie wygrywamy z Koroną 2-0. Teraz gramy mecz z Arką Gdynią, zespołem, który jest nisko w tabeli i zobaczymy, jak to pójdzie.
Wyraźnie chyba obydwa kluby być zadowolone z uzyskania w tym spotkaniu.
Niestety remisujemy z Arką Gdynią. Mecz był całkiem dobry.
Ani jedna, ani druga
Polonia zremisowała 2-2 z Koroną. No to jest dobrze dla nas.
Będzie nam miło spędzić z Państwem ten czas. Żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
No i takie sytuacje głupie właśnie były.
No i to by było na tyle z powtórek. No i na innych stadionach Polonia Bytom przegrała z Górnikiem Zabrze 1-3, Zagłębie Lubin przegrało 1-2 z Wisłą Kraków. Kurde. Lechia przegrała 0-1 z Ruchem Chorzów. No teraz ciekawe, czy Zagłębie się zemści za puchar, a Legia wciąż musi grać, żeby nie przegrać. 1-0 dla naszego klubu. Kontuzja Skaby. 2-0 Maciej Hima strzela. Myślę, że Zagłębie już nie podniesie. I tak właśnie wygrywamy z Zagłębiem 3-0. No i po 11 kolejkach zajmujemy trzecie miejsce, spadek o 2 miejsca w dół. W następnym odcinku postaramy się to odbić, bo cel na sezon mamy pierwsze albo drugie miejsce. No i co, to by było na tyle. Cześć!